Pan Grzegorz pyta, czy na randce, kiedy się spieszy na pociąg bądź autobus, powinien skracać spotkanie z dziewczyną, żeby tylko odprowadzić ją do domu. Oczywiście to jest bardzo dobre zachowanie. Wspominałem o tym już wcześniej. Jest to taki dżentelmeński gest, kiedy mężczyzna po randce, po spotkaniu zaproponuje dziewczynie, że odprowadzi ją do domu. Nie działa to co prawda najlepiej, kiedy para dopiero się poznaje i może jeszcze nie do końca sobie ufa, ponieważ za taką propozycją mogą iść jakieś podteksty, albo może to być tak odczytane. Natomiast w sytuacji, kiedy para już się dobrze zna, na pewno będzie to pozytywnie odczytane. Dlatego warto i <laughs> polecam nie kończyć spotkania w momencie, w którym wychodzimy z kawiarni i rozchodzimy się do domów, tylko jednak postarać się, żeby potowarzyszyć swojej towarzyszce nieco dłużej, żeby się upewnić, że bezpiecznie dotrze do domu. Natomiast rzecz jasna, jest to może nie tyle zasada, co taka rada, która pomaga nam budować te pozytywne relacje, budować pozytywny obraz samego siebie, a nie rzecz, którą koniecznie zawsze w każdej sytuacji, choćby się paliło i waliło, musimy zrobić. Ponieważ bywają takie sytuacje, że mężczyzna na przykład dojeżdża i spieszy mu się później na jakiś pociąg czy autobus, żeby o racjonalnej godzinie dotrzeć do domu. Więc w takiej sytuacji oczywistym jest, że będziemy wybierać, czy stosujemy się do naszych zasad, czy jednak chcemy przedłużyć nasz wspólnie spędzony czas. Podejrzewam, że w niektórych wypadkach może chodzić o kobietę, której bardziej będzie imponowało przestrzeganie tych zasad niż przedłużenie spotkania o jakieś pół godziny czy godzinę. No natomiast podejrzewam, że mimo wszystko w większości wypadków taka wymówka spotka się ze zrozumieniem, a my możemy zawsze odprowadzić swoją towarzyszkę na tramwaj, na autobus albo choćby zamówić jej Ubera czy taksówkę. Zatem do takich zasad podchodźmy też elastycznie i adekwatnie do sytuacji.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz otrzymywać odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban i zapraszam również na mój główny kanał. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!